Poprosimy o ręczniczek.
Ja może zacznę, jeżeli Alan chcesz ze mną rozmawiać, to zdejmij okulary i przestań ostentacyjnie żuć gumę.
Dobry wieczór.
Ale okulary są w modzie.
Bo lubię patrzeć w oczy, kiedy z kimś rozmawiam.
Słuchajcie, panowie, bardzo mocno czekałem na wasz pojedynek i bardzo chciałem właśnie, żeby odbył się na gali Fame MMA.
Prosto w oczy.
I zaczniemy w ogóle od początku waszego konfliktu, od czego to się zaczęło, bo z tego co ja wiem, zaczęło się od tej akcji nieszczęsnej z pieskiem.
Tak, dobry wieczór wszystkim. Tak, to się właśnie zaczęło, jak była na mnie taka nagonka właśnie z tym pieskiem, któremu się oczywiście nic nie stało. Tylko oczywiście to był, jak już któryś raz z kolei mówię, to był głupi żart, ale oczywiście była moda hejtu na Alana, więc oczywiście podciągnęli to sobie.
Doprecyzujmy, ten grill był wyłączony, tak?
Tak, no oczywiście, że tak, no przecież kurczę, no nie jestem aż, wiesz, taki głupi, nie? Żeby coś takiego zrobić, że w życiu nie skrzywiłem żadnego zwierzątka i tak samo było tamtym razem, tak? Ale oczywiście musieli pójść razem z całym, znaczy nie, może nie z całą, ale z większością ludzi. Mateusz z panem Jackiem, więc pocisnęli mi od razu tak samo w internecie. No i od tego to się zaczęło, prawda?
Tym samym panem Jackiem, któremu płakałeś w rękaw? Z tym samym panem Jackiem, któremu płakałeś w rękaw na gali, jak Tańcula walczył z Tyburskim. Może tato, chodź tutaj. Tato, tato, tato!
Ale gdzie, co?
Ja bym zaprosił pana
<laughs> Tata, tata!
Może opowie!
Jacka na scenę.
Jest tata!
Zapraszamy tatę Mateusza.
Jest tata, tata!
Będę mógł pożyczyć twój mikrofon, dobrze?
No nie wiem.
No to wezmę od Dawida.
Idzie pan Jacek!
Słuchajcie, 10 minut sprzedaliśmy 1500 biletów na Tauron Arenie, także zachęcamy bardzo do kupna, ponieważ bardzo możliwe, że szybko
Ja swojego nie oddaję.
Rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.
się rozchodzą. Mają, dobra, to możemy oddać. Ty trzymasz.
No to może tak, bo ja najpierw powiem o tym, co męczy mnie od 2 dni. Alan może i ważna sprawa, ale są sprawy ważne i ważniejsze. Wykorzystam to, że jak powiedział Hubert, ogląda nas 300 tysięcy osób. Słuchajcie, 2 dni temu zobaczyłem obrazy z Buczy pod Kijowem i nie mogę dojść do siebie. Ja wiele rzeczy w życiu widziałem, wiele przeszedłem, ale pomordowanych kobiet wrzucanych do wykopanych dołów przez sowieckich żołnierzy, mordowane dzieci, no uważam, że i to jeszcze dzieje się wszystko w rocznicę, kiedy ci sami, czyli ci sami, w tych samym miejscu polscy żołnierze, polscy oficerowie i żołnierze w Katyniu byli mordowani przez dziadków tych barbarzyńców. No, przepraszam za te emocje, wiem, że tu jest show, ale no, bardzo was proszę, abyśmy te ofiary tego bestialskiego mordu pod Kijowem, jak również z uwagi na rocznicę ofiary polskich żołnierzy zabitych przez Sowietów w Katyniu uczcili minutą ciszy. Bardzo proszę. Jeżeli możecie wstać, bo to jest okazanie szacunku dla tych ofiar, to bardzo bym was o to prosił.
Dobrze, dziękujemy za uszanowanie słów pana Jacka. Brawo dla publiczności. Panie Jacku, i teraz chciałbym przejść do brzegu. Nazwaliście Alana ścierwem po jego akcji z pieskiem i chciałbym, żebyście też się właśnie odnieśli do tych słów.
To ja nazwałem.
Dziękuję bardzo, że nie odebrano mi głosu, bo wiem, że to jest show, wiem, że korporacja rządzi się swoimi prawami, czyli słuchajcie, jesteście fenomenalną, tam polska młodzież jednak teraz odzyskuje wiarę w polską młodzież i też federacja zachowuje się też bardzo przyzwoicie, bo też liczyłem się z tym, że zostanie mi odebrany głos, czyli jest federacja Fame MMA i jest jakaś popierdółka, którą tworzy Królikowski i który właśnie tragedię ukraińskiej wojny próbował wykorzystać w celach biznesowych. Sytuacja równie obrzydliwa. I pewnie Królikowski też nie zdaje sobie sprawy z tego, co zrobił. Oczywiście to jest nieporównywalne. No, Alan zachował się głupio, ale łączy ich jedno. I Królikowski sobie nie zdaje sprawy i pewnie do końca życia sobie nie zda sprawy. I Alan Kwieciński też nie zdaje sobie sprawy.
Znaczy, tak, ja myślę,
Ale z czego
Zachowując wszelkie proporcje.
panie Jacku,
kurwa sobie nie zdaję sprawy? Powiedz mi. Z czego sobie zdaję?
ja uważam, że...
Że to jest żart?
Zachowując wszelkie proporcje.
Coś się stało dla tego pieska? Powiedz mi.
Jeszcze raz.
Powiedz mi, co się stało dla tego pieska?
To ja, dobrze, to bo i tak nie zrozumiesz, na pewno widownia zrozumie, przynajmniej w dużej większości.
No.
Słuchaj, jesteś tak zwaną osobą wpływu. Obserwuje cię setki tysięcy osób. Alan, to jest pewien symbol. Ty tego, bo ty się bronisz, że tego nie zrobiłeś, że nie zrobiłeś temu zwierzęciu krzywdy. Chodzi o pewien symbol. Następny idiota, który cię będzie obserwował, zrobi to na rozgrzanym grillu, zobaczy, jak to jest. I to tylko o to chodziło. I to tylko o to chodziło. Tylko tyle i aż tyle. I to był powód mojej reakcji na ciebie. A tobie przypomnę, chłopczyku, że mi po walce z Tańculą wypłakiwałeś się w ramię, opowiadałeś, w jaki sposób obrzydliwy cię Tańcula załatwił. Potem z niewiadomych przyczyn, tak.
Ja tobie się wypłakiwałem?
A w jaki sposób cię Tańcula obrzydliwie załatwił?
Opowiadałeś mi, jak wykorzystał...
Absolutnie, absolutnie się nikomu się nie wypłakiwałem. Przestań się śmiać, to jest głupio, ty.
Dobra. Opowiadałeś mi...
No to może jest Arek, znaczy ten, jest tutaj Arek, to powiedz, niech teraz powie też, jakie teraz nas te łączą
Teraz
A to te...
stosunki.
pewnie się znowu nie lubicie, bo wpierdoliłeś mu się w kolejkę.
Ale tu u was tak jest, wy jesteście jak takie dziwki, to się łączycie, tu się dzielicie.
Do rewanżu.
Przestań,
Kiciorem!
To, że te...
przestań mnie obrażać, przestań mnie obrażać, bo nie wytrzymam zaraz, przestań obrażać.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ale jeszcze, co nie wytrzymasz? No i co, no i co?
Jajco.
Ale co nie wytrzymasz?
No to może inaczej, skoro jesteście już tutaj we dwóch, to teraz mówię teraz to do włodarzy.
Co nie wytrzymasz?
Skoro jesteście teraz dwóch, to jestem gotowy, żeby 14 maja najpierw zawalczyć z Mateuszem, a potem z tobą na jednej gali.
Dobra.
Chcecie tego?
Zróbmy to!
Dobra, do rzeczy, bo żebyś mi nie uciekł z tego tematu. Otóż opowiadałeś mi po walce z Tańculą, tutaj
Boxdel, co sądzisz na ten temat?
Bo to jest taki sam konflikt, to jest ten sam konflikt.
Pierdol, że to jest kłamstwo, bo to jest prawda i dobrze o tym wiesz, śmieciu.
przy pierwszej konferencji,
Dobrze o tym wiesz.
Co jest kłamstwo, że się wypłakiwałem?
Zamknij ryj, bo dobrze o tym wiesz.
Ty, co ty pierdolisz, kurwa, nic nie wypłakiwałem.
no to już, ale dobrze, to jakbyś nie przerwał, to ja ci przypomnę.
Jest ktoś może jakiś świadek tego?
Dobrze, ale
Jest jakiś świadek tego?
zaczekajmy, bo Alan rzucił wyzwanie. Czy Jacek jesteś...
Zaraz, ale zaraz, no ja, słuchajcie, to nie jest taka metoda, już skończę.
Zawsze ta, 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 ta.
Opowiadał, no ale błaźnie, no i błaźnie, ty żenujący błaźnie. Opowiadałeś, w jaki sposób Tańcula zniszczył się psychicznie. Opowiadałeś mi, jaką tragedię przeżyliście razem ze swoją byłą dziewczyną, że wykorzystał to w sposób obrzydliwy, że wchodził ci do głowy, tak, że atakował ciebie i twoją dziewczynę podczas konferencji.
Ale w jaki sposób on mi wszedł do głowy?
Co cię zniszczyło?
Ale w jaki sposób mi wszedł do głowy?
Bydlaku, ty mały, ty mały, ty mały, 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 żałosny bydlaku.
Ja miałem wtedy presję. Ja miałem wtedy presję.
A potem, kiedy poczułeś
Dobra. Mam nadzieję, że się zgodzisz na tą walkę 14 maja, bo już rzuciłem ci wyzwanie, więc kurczę.
Się nie wpierdalać? Dziękuję.
poczułeś większość, podłączyłeś się, sprzedajna prostytutko, podłączyłeś się pod lincz nad Mateuszem i co?
Kurwa, teraz nie
Co ty, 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 co ty? Frajerzyno ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Zamknij pizdę, kurwa. No.
Gówno, ty. Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz?
Dobra, prawda boli.
Frajerzyno. Z kim tańczysz?
Zatańczę najpierw z tobą 14 maja, 14 maja.
Boli prawda?
Ale Kwieciński, co cię boli, prawda?
Zatańczę najpierw z tobą, a potem kurwa swoim tatą.
Co cię boli, prawda?
Powiem tak, panu Jacku dziękujemy, a ja bym...
Śmieciu jebany.
Znaczy nie, bo zaczekaj, Hubert, ja bym chciał się dowiedzieć, czy pan Jacek, przyjmujesz wyzwanie Alana?
Tak, ostatnie słowa pana Jacka. Czy przyjmujemy wyzwanie?
No ale tutaj, słuchajcie, jest porządek korporacyjny.
Znaczy, jeżeli ty przyjmiesz wyzwanie, ja zapytam włodarzy.
Ale siadamy i rozmawiamy. No, ja mam na celowniku dużo, dużo poważniejszą postać. Dla mnie jest priorytetem Tańcula.
A walka ze mną nie potrwa więcej niż pół minuty, rozumiesz?
Dobrze, panie Jacku, dziękujemy.
Nie będziesz miał z kim walczyć.
I Alan, Mateusz, zapraszam was na środek, zrobiłem wam face to face.
Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Chciałbym wykorzystać te emocje między wami.
Zobaczę. Zobacz 14 maja. No. Zobacz. Razem, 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 kurwa, z tatą.
Zobaczę, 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 zobaczę.
Jak się zgodzi? Jak się zgodzi? No.
Słuchajcie, wielkie brawa dla obu panów.
No to być może będziemy mieli dwa pojedynki Alana na gali Fame 14, zobaczymy. Chciałbym tylko jeszcze dokończyć ten temat, Mateusz. Ty powiedziałeś w wywiadach chyba po swojej walce, że nie dasz Alanowi walki na sportowej walce, ewentualnie możesz bić się w nim w lesie na gołe pięści, a jednak siedzicie razem przy
Tak.
Tak, ja mam właśnie też pytanie, właśnie Alan, do ciebie pytanie, bo
stole.
Znaczy, no, Sylwek, albo ty, słuchaj.
zobacz, ty...
Dla mnie szkoda zdrowia jest na gołe pięści, ja powiedziałem.
Tak, ale to jest jakby to samo.
Dla mnie szkoda jest zdrowia na gołe pięści z tego względu, bo wiem, jak się to często, gęsto kończy, że są porozpierdzielane łokcie, są połamane ręce, czy oczodoły są powypierdzielane. Dla mnie szkoda przede wszystkim zdrowia, bo mam, mówię, mam przyszłościowe plany, tak więc mi szkoda zdrowia. Ale na inne zasady jak najbardziej mogę się bić.
Chodzi mi bardziej o to, że Mateusz, ty wykluczałeś ten pojedynek, a jednak zgodziłeś się na niego.
Tak. Kwieciński kupił mnie tylko i wyłącznie tym, że oddaje połowę swojej gaży na cele charytatywne na pieski.
Ale czym ja ci, kiedy ja tak powiedziałem?
O, stary, na cage'u, na wywiadach. No jak to gdzie? Jak to gdzie? No jak to gdzie? Co, wycofasz się teraz?
No.
Wycofujesz się?
Ty mi nie zaglądaj do kieszeni.
Połowa twojej... Stary, ja ci nie zaglądam do kieszeni, możesz tutaj milion złotych zarobić.
Dobra. Dobrze.
Dla mnie ważne jest to, że oddajesz połowę gaży na cele charytatywne. Czy to jest Różalan, czy to jest Zoodoptuj, nie wiem.
Czyli to jest twój warunek? Jeśli Alan nie odda połowy gaży, to nie będzie tej walki?
Nie, to nie jest, to oczywiście, że nie, on się na to, on sobie wyszczekał, to jest kundel, to jest największy kundel w tych freak fightach.
Tak. Kundel to ty miałeś mieć na drugie, ty.
Ej, wyszczekał sobie tę walkę, wyszczekał, masz tę walkę.
Kundel to ty miałeś mieć na drugie.
To jesteś pierwszym klockiem tutaj. Dobrze wiesz, że Fame podpisuje kontrakt na 3 walki. Jesteś pierwszym klockiem do rozjebania, a na samym końcu czeka na mnie gość, który jest, kurwa, sportowcem, który jest, zamknij mordę, nie przerywaj mi.
Zajebiście, zajebiście, że staniesz, zajebiście, że nie przeskoczysz tego klocka. No to...
Który jest zerem człowieka, który jest bez godności trenerem, ale jest sportowcem, którego dzielą lata świetlne, rozumiesz?
Mordę to ty masz, ty łysa pało jedna, ty.
Między tobą a nim, rozumiesz? Jesteś pierwszym klockiem do rozjebania.
No zobaczymy.
Rozjebię cię, kurwa, w pierwszej rundzie walki, śmieci.
To zajebiście, że zatrzyma się na tym klocku.
Jakiś final boss.
Naprawdę kupiło mnie tylko i wyłącznie to, bo odmawiałem walki z Kwiecińskim permanentnie. Kupiłeś mnie tylko tym, że oddajesz połowę gaży na cel charytatywny.
Ty mi nie zaglądaj. Oczywiście przekażę środki na cele.
I to ma być oficjalnie, nie tam, że przekażesz, wiesz, pierdolił, że przekażesz.
Nie, oczywiście, że przekażę środki. Oczywiście. No, oczywiście, że przekażę środki, ale tak samo przygotowania do walki, tak samo kosztują, tak samo się daje podatkowe i tak dalej.
Oficjalnie, tak? No i to już mi szczekałeś mi z przygotowaniami, że tą twoją drugą część to ci tam podatki, stratki i tak dalej.
Dawid, mam do ciebie pytanie. Ty po swojej walce...
Chciałem jeszcze wrócić do Alana i do Murana. Alan, jak myślisz, co było takim momentem zapalnym w waszym konflikcie? Bo tam jeszcze była sytuacja z twoją siostrą. I czy sytuacja z twoją siostrą była tym momentem zapalnym, czy sytuacja z tym psem i tymi komentarzami w twoją stronę?
Nie, no, oczywiście to sytuacją zapalną była ta sytuacja z psem, gdzie razem z tatusiem powiedzieli, że taki szczur jak ja powinien wypierdalać kanały, więc oficjalnie ja tu jestem. Nie będę nigdzie wypierdalał kanałami, tylko jestem.
Czy jeżeli będziesz spierdalał w klatce, no to albo ci widownia zagoni do walki i tak będziesz musiał wejść ze mną w wymianę, w której już nie wyjdziesz, albo po prostu sam będziesz musiał się napierdalać, no.
Nie będę. Uwierz mi, szykuj się kurwa na mocną bójkę. Szykuj się na bójkę. Dobrze, no to szykuj się na mocną bójkę.
I jeszcze mi starczy, uwierz mi, że starczy jeszcze mi sił tego samego wieczora na twojego tatę.
Stary, ty urosłeś, bo co, bo przegrałeś z Denisem po 10 knockdownach? Stary, ty urosłeś tym?
Starczy mi jeszcze sił na twojego tatę.
Ty tym urosłeś? Ty po tej walce urosłeś? Śmiech na Po walce z Denisem urosłeś, naprawdę?
Po czym? Po czym? No to ta walka bardzo dużo mi dała, bardzo dużo mi dała.
<laughs> To, że jesteś zwykłą ciotą.
Oczywiście. A uwierz mi, że na tej walce z tobą jeszcze bardziej mi kurwa zależy niż na walce z Denisem.
Posłuchaj, jeżeli walczyłbyś z Denisem w MMA, tak jak my się będziemy napierdalać, to pierwszy wjazd w ciebie byłoby po tobie. Miałeś 10 knockdownów, zrobiliście bohatera, dla mnie jesteś zwykłym śmieciem.
No to zobaczymy, śmieciu, kurwa.
I naprawdę, to jest i tak by tyle ode mnie.
Łysa pało jedna. No to zobaczymy.
No i, a na
A właśnie,
No to może jeszcze...
następnej a na gali, na której ja walczyłem z Kasjuszem, ty pobiłeś dwóch tam 14-latków.
Włączmy jeszcze może taka moja uwaga, włączmy jeszcze do tego w mojej walce jeszcze łokcie, dobrze?
czyja to była decyzja?
Tak jak oni zawsze krzyczą.
Tak, o, zajebiście, że z tym wyszedłeś, oczywiście, że tak.
A czyja to była decyzja, że walka odbędzie się w K1? To była twoja propozycja czy Murana?
Jakim K1?
Jakie K1? On się boi, bo on bałby się ze mną wyjść w K1.
Czyli wy wychodzicie w MMA?
MMA.
Okej, okej.
MMA, no to oczywiście.
Przepraszam, jakieś złe dane mam.
Sądzę, że nie ma tutaj zawodnika w fejmie. Jedyny opór w K1 to mi zrobił Pająk. Ja tutaj mówię, nie wiem, co z nim robić w K1.
Myślę, że Kubańczyk jeszcze byłby odpowiednią osobą do K1 tutaj do Alana.
No, z chęcią też bym się z nim sprawdził.
No to myślę, że sportowo byłoby fajny pojedynek. Chciałem wrócić jeszcze do naszych kobiet. Laluna, mówiłaś o swoich coś więcej.
Żeśmy przerwę i nawet mi nie zależy o pasie, ale tym przerwałem dla Huberta.
Oj, Alan, jak możesz tak przerywać lalunce? <laughs> Żartuję.
Ale mówię, nawet mi nie zależy o pasie, ale mówię, fajna by to na pewno była walka dla oka.
Słucham cię, no jeszcze raz.
Chciałbym, żeby